Co rzuciło się w oczy, to fakt, że ta gra była zdecydowanie inna niż wszystkie pozostałe. Po, po pierwsze, historia osadzona w, jednak w czasach, w których niewiele gier się osadza. Otwarty świat i to świat, którego do, do tamtego momentu w takiej formie jeszcze nie podawano. Super scenariusz, fajnie podany. No i to wszystko spowodowało, że, że gracze zakochali się w tej serii. My razem z nimi kontynuujemy ją. Każda kolejna odsłona cieszy się coraz większą popularnością. Za chwilę mamy Revelations i tak naprawdę, jak, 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 jak widzą gracze, ta seria wraca już w tej chwili co rok. Co rok sprzedaje się w większej ilości egzemplarzy niż, niż odsłona poprzednia, co ewidentnie uświadamia, że to grono fanów Assassin's Creed stale rośnie. Wszystkie kolejne odsłony, te, te duże, są kontynuacją, a dodatkowo jeszcze wokół, wokół całego tego trzonu, który stanowią wersje konsolowe i pecetowe, mamy całą masę produktów innych. To są komiksy, to są książki. Jest tego naprawdę bardzo dużo, natomiast zapewniam, że to wszystko tworzy spójną i logiczną całość.